Hej, cześć Wam wszystkim, z tej strony Marcin z Pomorza i witam Was w kolejnym odcinku vlogu prosto z trasy rowerem przez Polskę. Ostatnio w ramach vlogu meldowałem się Wam w Białymstoku, skąd udałem się do Tykocina, przepiękne miasteczko. Tam poznałem Hansa, który wykonuje wyścig North Cape cztery tysiące. Wywiad z nim już jest na kanale. Następnie Łomża, później Nowogród, pozdrawiam pana Janusza. Myszyniec, Szczytno, gdzie poznałem Lawentę, wywiad z nim jest już na kanale. Potem Olsztyn, gdzie poznałem Samuela, wywiad z nim będzie już niedługo. Następnie przez Elbląg, nad morze, pozdrawiam Rafała, wytwórcę fajek oraz całą jego rodzinę i znajomych. Przeprawiłem się przez Wisłę, pojechałem na południe. W Malborku napotkałem dwie wspaniałe dziewczyny na rowerach, z czego tylko Aneta zdecydowała się dać wywiad. I potem przez Sztum udałem się do Kwidzynia. A ten nocleg, który widać na aktualnym filmie, znajduje się tutaj, za Łasinem, zaraz obok rzeki Osy. Oto miejsce, w którym spędziłem dzisiejszą noc. Znajduje się ono już w województwie kujawsko-pomorskim. Zatem mam zaliczony nocleg w piętnastu z szesnastu województw naszego kraju. Jest to jak na razie ostatni nocleg w lesie na najbliższe kilka dni, ponieważ sobie teraz odpocznę w cywilizacji z łazienką, pralką i kuchnią. A to, co tutaj mamy, to tarp oraz hamak, o którym wspominałem wcześniej. Teraz o tym hamaku tylko pokrótce. Szczegółowy opis, recenzja i porównanie z hamakiem z Decathlonu będzie później, jak już wrócę do domu. Teraz powiem tylko, że to jest kawał solidnego hamaku wyprawowego. dwa przecinek osiem metra długości, półtora metra szerokości albo metr czterdzieści. W każdym razie jest to kawał sprzętu. Mi się bardzo wygodnie na nim śpi, ja mam metr osiemdziesiąt cztery. Zintegrowana moskitiera to jest to, dlaczego się zdecydowałem na nowy hamak. Poza tym, że tamten już, już nie spełniał moich oczekiwań również z innych względów. W warunkach zimowych moskitiera nie jest w ogóle potrzebna, ale teraz jest takie zatrzęsienie komarów i innego tałatajstwa, że no po prostu nie da się żyć bez moskitiery, szczególnie jak jest upał. Moskitiera ta jest zintegrowana, zszyta z hamakiem i z jednej strony dostajemy się do środka poprzez otwieranie zamku błyskawicznego i tutaj w środku mamy jeszcze w moskitierze doszyte dwie takie kieszonki na jakieś lżejsze rzeczy. Tutaj takie przelotki w środku, na zewnątrz. Dostajemy jeszcze tę elastyczną linkę do podwieszenia moskitiery.
Świetna sprawa jak dla mnie. Hamaki te szyje mała polska firma Wydra trzynaście. E, także tym zakupem wspieram polską przedsiębiorczość. Jeżeli potrzebujecie hamaku z moskitierą albo bez, to linki do kontaktu z tą firmą znajdziecie w opisie. Oprócz tego, że wspieracie, kupując taki hamak, małą polską firmę, to wspieracie również bardzo sympatyczną osobę. Jak widać po moim kanale, pojawiły się tam już dwa wywiady. Pojawią się też przynajmniej dwa następne. Jeden z młodym Niemcem Samuelem, a drugi z młodą Polką Anetą po polsku. Bardzo żałuję, że nie zacząłem robić wywiadów wcześniej, ponieważ od początku wyprawy spotykałem naprawdę dużo ciekawych ludzi, ale najwyraźniej wszystko w kosmosie musi mieć swój porządek. Co się odwlecze, to nie uciecze. Jeszcze wiele okazji zdarzy się w przyszłości. Od kilku dni moim nagraniom towarzyszy również mały mikrofon krawatowy, więc jeżeli przestanę robić to straszne yy, to jakość dźwięku w moich nagraniach wzrośnie drastycznie. Ja jestem Marcin z Pomorza. To było na tyle dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam na następne nagrania. Cześć.